Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Cześć, siemanko. Korzystając z okazji, że jestem w terenie, chciałabym Was serdecznie zaprosić do obejrzenia materiału ze zlotu w Poniecu. Byłyśmy razem z Kasią. Kasia fajnie, fajnie trafiła. Nie miałam wstępu, mam materiał z pola, to będzie tylko i wyłącznie materiał z pola, słuchajcie, mój i Kasi. Chciałabym, żebyście zobaczyli, co tam powychodziło, a jeżeli chcecie zobaczyć takie konkretne relacje z Ponieca, co się działo na obozowisku, co się działo poza obozowiskiem, bo było masa, masa atrakcji, jak zwykle zresztą na Poniecu, to zapraszam Was na te trzy kanały tutaj, które Wam wklejam. U chłopaków są pełne relacje, na pewno będziecie mogli sobie obejrzeć, a Was zapraszam do obejrzenia materiału z pola typowo. Typowo z pola, z nasze znajdki moje i Kasi. Miłego oglądania, do następnego. No jest pierwsza sensowna znajdka, pierwsza boratynka. Ja już jak zwykle daleko w tyle, ale jak widać sygnały są.
Pierwsza znajdka na Poniecu godna jakiejkolwiek uwagi to jest guziczek. Proszę bardzo. Z bardzo ładnie zachowanym uszkiem. A już troszkę tego pola przeszłam. Zobaczymy, czy coś jeszcze się trafi. Czekam na moje kochane boratynki, ale jest guziczek, to nie jest tak źle.
Spójrzcie tylko, jest jakaś zielona krągłość. Sprawdzimy sobie, cóż to jest. Oj. O! Będzie jakiś talarek. Znaczy fenol jakiś. Któraś tam część talara, jakiś fenol. Jeden fening. 1864. No i super. Dobra, lecimy dalej. A teraz wpada taki guziczek, który mi uciekł. Aj, poszukamy go razem.
Albo i nie, jest. Jest. Taki guziczek, słuchajcie. Plaskacz taki. Ale. Kasieńka chyba ma coś fajnego. I jak nagrała, to właśnie wam teraz to wklejam.
I teraz wpada mi taka oto monetka. Widzę tu twarz z wieńcem. Chyba na głowie jest wieniec. Nie wiem, jest dla mnie trochę nieczytelna. Wiem, że na pewno jest po piersie. Nie wiem. Nie wiem. Ale się domyślam.
No i słuchajcie, kolejna boratynka wpada w takim stanie tragicznym, że tak powiem. Ale zawsze to moniaki cieszy. Także do następnego.
Moi drodzy, Rzymek Rzymkiem. Radość dzisiejszego dnia jest wielka, ale ja w końcu mam to, po co przyjechałam. Boratynka pierwsza dzisiaj. Fantastycznie. O, jest nieczytelna, ale to jest na 100% Boratini. No i teraz już mam pełnię szczęścia.
No i teraz wpada taka ołowiana plomba. Z tej strony gładziutka, tutaj coś tam się przebija, ale jak dla mnie nieczytelne. No i dobra. Tam gdzieś Kasieńka chodzi sobie po polu. Lecę dalej.
No i tym razem kolejny fant. Guziolek. Jest ładnie uszko zachowane, taki zwykły plaskacz. Bez niczego. No ale coś tu wychodzi. Nie ma to, że jak się przyjedzie, to się wróci z niczym, także no ja jestem bardzo zadowolona.
Jest, wyskoczyła skubaniutka. Wyskoczyła skubaniutka i mamy kolejną boratynkę najprawdopodobniej. Tak jest. Dobra, do następnego.
No i moi kochani, ja jestem naprawdę bardzo dzisiaj <laughs> szczęśliwa. Tym razem wpada mi nic innego jak srebro i jest to 24. część talara. Tak, dołeczek na długość szpadla. Fajnie, fajnie. Cieszę się bardzo. To jest naprawdę bogaty zlot w fanty, także mam tu wszystko, czego chciałabym po prostu, co chciałabym wykopać. O, jest super.
No i mamy, moi drodzy, kolejne maleństwo. Kolejna monetka wpada. Ja się bardzo cieszę, bo zawsze to jest krągłość. Dobra, lecimy dalej do następnego.
Oby ten zlot był bardzo szczęśliwy. Mi teraz jako dobry omen wlatuje pół podkowy. Także zobaczymy, co się wydarzy. Może jeszcze dzisiaj, może w pozostałe dni. Zobaczymy. No i fajnie.
No jak to na każdym wypadzie niemalże nie mogło zabraknąć PRL-ka, 20 groszy z PRL-u. Takie rzeczy też wyciągamy.
I pod koniec szukania wpada jeszcze łuska. Tutaj na tym polu jest naprawdę wszystko. Mnie nic nie dziwi. Jest PRL, są Niemcy, jest Polska. Bardzo bym chciała jakiś polski fant, chociaż nie wiem, czy ja mogę los prosić jeszcze o cokolwiek. No, ale naprawdę jest różnorodnie, jest fajnie i bardzo przyjemnie się teraz chodzi, bo zrobiła się przepiękna, bezwietrzna pogoda i słonko trochę zaszło, więc już nas tak nie męczy. Bardzo mi się to podoba. Poniec jest naprawdę rewelacyjnym zlotem.
W zeszłym roku Kasia skopała mi tyłek, jeżeli chodzi o ilość boratynek wyciągniętych w ciągu jednego wyjścia. A w tym roku ja chyba nie najgorzej sobie radzę. Nie wiem, jak tam u Kasi. Czwarta, piąta? Spoko, lecim dalej. Siema, siema. Dzień drugi poszukiwań. Mam pierwszą monetkę. Póki co jakieś dwa druciki, ale mamy monetkę, już wam pokazuję. No i zapraszam was do dalszego oglądania. Tutaj się maleństwo schowało. Już nie takie maleństwo, ale najprawdopodobniej boratynka. Bo cóż innego tutaj mogłoby być. Ale stan, powiem wam, agonalny. Dobra, robię koordynaty i lecimy dalej.
Dzisiaj już przeszło godzina w polu i dopiero wpada pierwsza moneta. 10 fenoli, ale zawsze bardzo cieszy. Przynajmniej jest czytelna.
No i mamy kolejną przepiękną, zieloniutką krągłość. Idziemy dalej. Mnie cieszy, mnie cieszy. Ja wiem, że tych boratynek to bili tyle, że wychodzą jak fenole w Szczecinie, ale no w Szczecinie boratynek nie uświadczę, więc mnie to mega cieszy.
Kolejny ciekawy fant. Tym razem wpada plomba. Bardzo ładna.
Koordynaty już strzelone, więc mogę spakować do woreczka. Fajnie, bardzo fajnie.
Nakopałam się w tej glinie co niemiara, słuchajcie. Dosyć głęboki dołek. No, na głębokość szpadla. Ale zobaczcie, co tu jest. Tu jest jakaś piękność. Coś takiego. Nie wiem, czy nie za bardzo pod słońce. O, tak to wygląda. Ja to za moment oczyszczę i wam pokażę. A to najprawdopodobniej był kiedyś zegarek. Słuchajcie, takie piękne zdobienie tutaj, taki listek. Natomiast tu ma miejsce po dziurce. Być może zegarek, może jakiś medalion. Nie mam bladego pojęcia, szczerze mówiąc. A głęboko dosyć. Ładny kawałek kolorku, nie oszukujmy się. Dobra. I teraz wpada taki guziczek. Uszka oczywiście nie ma. Nie wiem, czy on nie jest z czegoś przerobiony na guziczek. Tam jakby się coś rysowało. Ale nie wiem, ja tam widzę grzyba, parasolkę, nie wiem, co to jest. Może jak się troszkę pomoczy, to będzie bardziej czytelne. Dobra, do następnego.
Zostało jeszcze jakieś 1,5 godziny kopania. Powiem wam szczerze, że tak straciłam nadzieję, ale jest i boratynka. W końcu, fajnie, że się trafiła, bo już myślałam, że chyba mnie ominie ta radość. No ale fajnie, że jest.
Także jak widzicie, z Ponieca typowego podsumowania nie ma. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz i zapraszam Was do następnego filmu. Na pewno pojawią się te filmy, wpadły pola jakieś, więc coś tam się pomalutku dzieje. Także do następnego. Wszystkiego dobrego.